Siemaneczko, tutaj Xriksos, dzisiaj jestem z moim kolegą Gangwinkiem, czyli aka Konsument, którego nie słychać, bo niestety nie. I tak, to dziś zagramy The Foresta, to jest nasz świat właśnie. Grę skończyliśmy alternatywnie. Grę skończyliśmy alternatywnie właśnie. No, mogę mu bana nałożyć, bana mogę. To jest nasza baza. To jest nasz kościół. Wiem, że lagi są właśnie, nie wiem, co się dzieje z moim The Forestem ostatnio. Jakieś opcje, może coś. Nie no, wszystko jest chyba tak, jak powinno być. No. No to jest kościół, tu mamy, to będzie winda. Tam budujemy skocznię, dama Małysza. To jest nasz domek, który przechodzi aktualnie budowę. Tu stoi nasz samochód Flintstonów. Tu była jedna, ale coś się stało, jest druga. To jest taka zjeżdżalnia, wiecie, o co chodzi. No i tak, to jest nasza baza pierwsza. Czekaj, ja wam też pokażę coś jeszcze. Dobra, lecimy. Ale jak może byście wiedzieli, jak to za króliki, może byśmy byli wdzięczni, bo nam się wcale nie chce mnożyć, taki jest problem. Dobra, to jest właśnie nasza druga baza. Jak robiliśmy na starszy napad kanibali, to tu zbudowaliśmy szybką bazę. Dobra, zjem sobie. No i... Jak coś mówiłem, loty się nam skrólowały, właśnie nie wiemy strasznie czemu. Nie narzekamy. Tu mamy kości, a nie, już nie mamy, bo wszystkie poszły, jak robiliśmy ostatnią tą. Jak kończyliśmy grę, to... Tu jest nasza altanka piękna. Dobra. To dzisiaj będziemy sobie kończyli budowę naszego pięknego królestwa. Sprawdźmy, czy ja mam artefakt. Nie, nie mam artefaktu, bo dałem go koledze. Dałem go koledze, nie wiem, masz artefakt może? Aha. To dzięki mojemu koledze zrobiliśmy właśnie artefakt. No nie mam pojęcia właśnie. On nie leży gdzieś tu koło plecaka? Dobra, nie wiem. Nie wiem, zastanawiam się, czy zaczniemy budować dzisiaj. Ja bym chciał dokończyć szybko budowę domu najpierw.
Chciałby nam się artefakt, bo chciałbym, żeby kanibale mi nie wchodziły, żeby mi nie przeszkadzały. Więc właśnie nie wiem, czemu coś, patrzcie, bo to mi się dzieje tak jakoś dziwnie, jest nieprawdaż? Dobra. No idzie. Tak. Nie, nie idziemy po żaden artefakt, bo idziemy kosić. O, może jutro. Kanibal! Kanibal! Ratuj! Spadłem. Właśnie nie wiem. Ja właśnie nie powiedzieli, o co chodzi z tymi kukłami. Powinny nie przychodzić, ale przychodzą. Dużo ich jest? Uważaj. 5 ich jest nawet. No chodźcie tu, murzyny. Jezu, ile ich tu jest? Dobra, ja to robię, ja wam mówię, że robię elo. Ja uciekam. No pójdziemy za po artefakt. No, dobra, to chyba na tyle w dzisiejszym odcinku. Tylko taka pokazowa baza, to trzymajcie się i cześć, cześć.